Hejka kochani, dzisiaj ze swoją kuzynką Jessiką
To ja.
przygotowaliśmy pytanka, na które mam
Nagrywamy z tego drugi odcinek.
tak.
A mi się kończy wstawać. Patrzcie, widzicie to? Pewnie nie widzicie, bo światło świeci jak szalone, ale jest 262 MB na 262 MB. Czekałam z tym pół godziny.
No i dzisiaj będą pytanka.
Nie, ona nie zna moich, ja nie znam jej.
Okej, to ty pierwsza.
Nie, bo to twój kanał.
Dobra. Nie, ty pierwsza. Dobra, czemu zbiłaś lustro?
Bo na niej ustałam niechcąc, bo leżało na ziemi.
Aha, dobra. To ty.
Co mi dasz na urodziny?
Ja?
Tak.
Nic. Bo nie wiem, kiedy są twoje urodziny.
5 września.
A to dam ci kartkę i 10 groszy.
Ale ja ci to dam.
Nie, bo ja ci dam kartkę i 1 grosz.
Aha, no dobra, to jasne.
Czemu ciągle się przykrywasz dzisiaj kocem?
Bo jest zimno.
Teraz ty.
Czy możesz spać u Nataszy w łóżku zamiast w moim?
Nie. Ja.
Patrz, przesuń się. No, pisz, ja sobie to sprawdzę.
Czemu masz iPhone tego? Czemu masz Huawei'a?
Boż stałaś taka osoba nazwaną mamą. Taka mama postanowiła, że mi go odda. A moje pytanie, czego najbardziej się boisz?
Gówna swego. Nie no. Ja nawet się boję tego.
Patrz się.
Jak to się nazywa? Laleczki Chucky, Momio i... Nie, Momio się nie...
Mamie się boję.
Nie, boję...
Patrz, wysłałam ci lajka.
Ja się boję Momo i klauna z Koszalina. Momo, klauna z Koszalina i laleczkę Chucky.
Jeśli się boisz Klauna z Koszalina, to obejrz film to. Film to obejrz, ja ci mówię.
To jest ten.
Twoja ulubiona liczba.
24, bo są moje wtedy urodziny 24 lipca.
Nic
Jej!
Teraz twoje.
Czemu tak szybko wbiłaś 7. level na mój Planet?
Bo ja gram, a ty nie.
I ostatnie pytanie, ulubiony twój kolor?
Niebieski i zielony.
A twoje ostatnie pytanie do mnie?
Też mam jaki twój ulubiony kolor.
A mój to jak ja mam takie... Tak, golden rose, czarny i biały.
Okej, kochani, to już koniec Okej, kochani, to już koniec tych pytanek, a więc jeśli wam się podobało, dajcie.
I jeszcze pomarańczowy. Bo nie chce nam się pisać kodu weryfikacyjnego do tego, bo filmik był za długi. Postanowiliśmy.
Okej, to jeżeli się podobało, dajcie superowe łapki w górę. Oczywiście piszcie, jakie chcecie następne pytanka.
I <laughs> wysyłajcie też do nas pytania, jeśli jakieś macie.
Co ty mi <laughs> zrobiłaś? I oczywiście piszcie graf, a więc przypnę wam serduszko. Jak zawsze piszecie graf i przypinam wam serduszko, jak zawsze, więc to.
To jest dziwne. No dobra. Musimy dać lajka pod filmem.
A więc pa pa! Tak, pa pa.
Tak, zakończę.
Pa pa, zatrzymaj.
Zakończ.